Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Na początek aktualna sytuacja w szpitalach i jednostkach samorządu województwa, które angażują się w walkę z koronawirusem. To najpierw sytuacja aktualna w szpitalu przy ulicy Koszarowej we Wrocławiu. Mamy 103 pacjentów, potwierdzonych 32, na obserwacji 37. Niestety 3 osoby są na oddziale intensywnej terapii w stanie ciężkim. Wolnych sal mamy 118, łóżek 280. No i też niestety bardzo smutna informacja. Niestety w szpitalu na Koszarowej były w ciągu ubiegłego dnia i nocy kolejne przypadki niestety śmierci związanej z koronawirusem. Obecnie Koszarowa, to co już tutaj też Państwu sygnalizowałem, przygotowuje się do zwiększania miejsc respiratorowych. Rozlokowanych zostało 29 takich miejsc. Jak wygląda sytuacja w Wałbrzychu? W Wałbrzychu, jeśli chodzi o osoby z potwierdzonym zakażeniem, to bez zmian, jedna osoba z potwierdzonym, w stanie dobrym, 31 pacjentów z podejrzeniem, 14 sal wolnych. Dolnośląskie Centrum Chorób Płuc, izolatorium w Obornikach, 32 pacjentów, 5 osób jest pozytywnych. Jeśli chodzi o Legnicę, w tym wydzielonym budynku dedykowanym do osób i chorych i z podejrzeniem, 8 osób czekających na wyniki. Jeśli chodzi o szpital w Bolesławcu, szpital powiatowy, obecnie 35 pacjentów, z tego 4 z wynikiem już potwierdzonym, z tego jedna osoba na oddziale intensywnej terapii, 3 pozostałe osoby są w stanie, te potwierdzone są w stanie dobrym i trzymajmy wszyscy kciuki, żeby tak pozostało. Jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o pogotowia ratunkowe? To tu w dalszym ciągu możemy powiedzieć, że liczba wyjazdów zespołów utrzymuje się na podobnym poziomie. Nie widać tu znacznych wzrostów. Oczywiście też przy tej tendencji, że najbardziej obciążony jest szpital, znaczy pogotowie ratunkowe we Wrocławiu. I taka informacja też od lekarzy, dyrektorów placówek, również i pogotowi ratunkowych, że następuje coraz więcej takich przypadków, że osoby potwierdzone przy W wywiadzie epidemiologicznym okazuje się, że na przykład już to nie są osoby, które w ostatnim czasie były w Niemczech czy w tych krajach, gdzie epidemia rozwija się znacznie szybciej. No to znaczy, że już ta transmisja następuje wewnątrz regionu i to jest ta niepokojąca wiadomość. Z takich dobrych informacji to mamy ich kilka, na szczęście. Bank PKO BP, który mocno angażuje się we wsparcie wszystkich placówek walczących z koronawirusem w całym kraju, ale również i na Dolnym Śląsku. Mamy dobrą wiadomość, dwie placówki w Bolesławcu i we Wrocławiu przy ulicy Koszarowej otrzymają 4 samochody, po dwa na każdą placówkę. Te samochody będą służyć do wożenia pacjentów, wożenia wymazów, także to jest dobra wiadomość i dziękuję z tego miejsca pani Małgorzacie Czerwińskiej, dyrektor regionu, za to ważne wsparcie. Z kolejnych takich inicjatyw, nad którymi obecnie pracujemy, one wypływają ze środowiska pracowników ochrony zdrowia, to jest akcja zapewnienia lekarzom na przykład miejsc hotelowych czy miejsc poza domem, bo sygnalizują nam często, że niektórzy nie chcą wracać do domu po pracy, woleliby wrócić na przykład do takiego miejsca no, bez rodziny, żeby nie narażać bliskich. I obecnie pracujemy nad przygotowaniem właśnie takich miejsc i będziemy się pewnie kontaktować również z hotelarzami, jak już będziemy wiedzieć, jakie będzie zapotrzebowanie, oczywiście licząc na zrozumienie i na dobrą ofertę w tym celu, bo wiemy, że to jest przecież bardzo, bardzo ważna inicjatywa i niezwykle potrzebna. Na koniec chciałbym powiedzieć o jeszcze jednej dobrej informacji. Wczoraj znalazł się w sieci taki komentarz noblisty Michaela Levitta, któremu udało się określić, kiedy zakończy się pandemia w Chinach, z jakim skutkiem. I udało mu się to rzeczywiście zdiagnozować i ostatnio właśnie mówił, że Europa i my również sobie z tym poradzimy. Ale żeby to się stało i żebyśmy rzeczywiście sobie poradzili, to po raz kolejny do Państwa apeluję, zostańmy w domu, jeżeli z tego domu wychodzić nie musimy. To jest niezwykle ważne. Dziękuję bardzo.